Hej, cześć, witam was w poradniku, w którym chciałbym pokazać wam, jak zainstalować mody do gry Bloons Tower Defense sześć. Pierwszą rzeczą, jaką będziecie chcieli zrobić, to zainstalować potrzebne nam pliki. Pierwszą rzeczą będzie MelonLoader. Znajdziecie wszystko w opisie. Zjeżdżacie trochę niżej i macie takie coś jak Jeśli instalacja dobiegła końca, klikacie tutaj i załączacie grę, żeby Mel- MelonLoader mógł się dobrze skalibrować i podawać pliki, które jeszcze musi dodać. Jeśli wasza gra poprawnie się uruchomiła, to znaczy, że wszystko działa i możecie ją wyłączyć. Teraz kolejną rzeczą, jaką będziecie chcieli zrobić, to wrzucić plik, który wam się pobrał, z... wrzucić do zakładki mody. No i możecie grać. A jeśli gracie na Epiku, tak jak ja, to warto zainstalować jeszcze takie coś jak Epic Games Mod Compat. I tu tak samo, zachowaj, pokaż więcej, zachowajmy to. I to trzeba włożyć do zakładki plugins. To wszystko, więc jeśli poradnik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i cześć!